I dzień dobry bardzo, zaczynamy Community Day, była kawka, jest Agnieszka, jedziemy na miejsce, że tak powiem, spotkania. A przy okazji zrobimy sobie 3 questy na Spindę. Bo jeszcze Shiny Spindy nie mam i trzeba w końcu Shiny Spindę ogarnąć. Numer 1. Zwykła. Standardowo. Leci do zbiorczego śmietnika. Numer 2.
Państwa.
Zwykła.
Zwykła. Zwykli.
I czy do 3 razy sztuka się uda? I numer 3.
Trzy.
Zwykła.
Zwykła.
No trudno, ja dzisiaj sobie wieczorem zbiorę kolejne 3 questy na Spindę, bo zazwyczaj tyle jest tylko dostępnych w Gdańsku. I zobaczymy się już przy altanie tam ze wszystkimi za chwilę. Dobra, zaczęło...
Masz czerwoną kropkę?
Tak, zaczęło się. Klikamy pierwszego, że będzie shiny. Nie. Bo po co? Kolejny jest tu. Zwykły. Zwykły. I zwykły. Także zobaczymy się na shiny. Ogólnie powiem ten, starpisy, wszystko jest włączone. Incensa jeszcze nie włączyłem, to jeszcze Incensa sobie włączę. I chyba każdego Mudkipa sprawdzi. A, tu jeszcze nowy Mudkip. I też zwykły, lecimy szukać shiny.
When love comes in.
Ja chętnie, bo jeszcze nie to ja tego.
Nie, no nie. Nie masz.
Co?
No, także to był drugi shiny. Kamerę muszę przestawić. To był drugi shiny. Nagrywaliśmy go tak, po prostu bo jest ładnie i on ma aparajzik do dupy standardowo oczywiście.
Dalej, dalej, dalej rękę.
Dalej, dalej, dalej. My sobie tu idziemy, o tak. Tam też idą. O tak.
Wycieczka szkolna, słuchajcie.
Ogólnie pogoda się poprawiła, ale nie ma jakiegoś szału, bo robi się po prostu, chciałem powiedzieć, wilgotno.
Jest...
No, także, aha. Kamera, o. Co jest? Dobra, jest dobra. Mamy shiny numer...
O, tu jeszcze musi się mrygać.
Co?
Nic, nagrywaj.
Numer 3 mamy, lewą ręką rzut. Mam nadzieję, że ekran się nagrywa. Nagrywa.
I Shiny numer 3 siedzi. Ja myślałem, że jakoś słabo, a chodzi o to, że jest 14 minut dopiero Community Day, a ja Mudkipa Shiny numer 3. Także dzisiaj chyba będzie spoko. Jaki Aparajs? 15 HP, no i co ja z tym zrobię? Nic z tym nie zrobię. Tu sprawdzimy sobie kolejne.
Drugi szat.
Zwykły. Zwykły. I zwykły. I widzimy się pewnie na czymś tam, gdzieś tam czymś. No i dzień dobry bardzo, mamy Shiny numer 5. Shiny numer 5 i zdobyliśmy 96 na dziko. A Igi się okazało, to 96 ma Shiny. Tak. No a ja łapię właśnie Shiny numer 5. Tylko coś go nie mogę chwycić. I ogólnie mijamy lody, wszystko mijamy.
Też, ale...
Co kurwa? Ci się wrócę, wyjebie w kły. To też się nagrało i taki jestem w naturze.
A.
I szaniak zapany. I oczywiście jest szrotowy. No będzie mnie wkurwia to, jak idę prawą stroną, a ludzie idą też prawą stroną w przeciwny kierunek. Co oni są kurwa z Anglii? Widzimy się na kolejnym shiny. Nie było, bo nie było nic shiny. A że przychodzimy do takiego miejsca, że może ich trochę tutaj wyskoczyć. Sobie je posprawdzamy. Zwykły. No i wychodzimy. Prawie od godziny miałem nic shiny. Mam cały czas 7 i od godziny cały czas nic. Ten też nie jest shiny. Ten też nie jest shiny, bo po co? A ten też nie jest shiny. Także zobaczymy się na kolejnym shiny. Albo na takim shiny checku. Dobra, mam. I cyk, po nie wiem, po godzinie albo więcej mamy shiny numer 8. Jeszcze nie dorzuciłem.
Siedzi, znaczy siedzi, trafiłem. Matko boska, kolejne jakieś dzieci na mnie się patrzą. I siedzi, ciekawe jaki wał, pewnie szrotowy jak zwykle. Szybki uprise. Cyk, no, szrotowy jak zwykle, ale jak już tu nagrywamy, to zrobimy sobie kolejne shiny checki, zwykły. I tego też nie sprawdzałem, zwykły. I ostatni też jest zwykły, także lecimy dalej, bo nie ma co marnować czasu.
So I thought, so I thought, so I thought I needed. So I thought, so I thought, so I thought I needed.
I cyk, udało się, jest 10. shiny, jeszcze w tych jedyneczkach, 14 CP to chyba jeszcze jedyneczka. No, lewą ręką rzucanie tak właśnie wygląda. Dobra, jest lewą ręką grejcik. Do końca zostało pół godziny, może jeszcze jakieś shiny wpadnie. Miałem totalny, totalny przestój. Szybki uprise. No, oczywiście standardowo to jest szrot. Nie można wymagać nic od czegoś takiego. Czy tu mamy coś jeszcze do sprawdzenia? Mamy multum. Sprawdzamy kolejnego. Czy jest shiny? Nie patrzę się i jest zwykły. Tu jest kolejny zwykły. Tu jest jeszcze jeden i też jest zwykły. I ostatni check tutaj i też jest zwykły, także widzimy się albo na shiny, albo na podsumowaniu po prostu tego Community Day z Mudkipem.
Także mamy godzinę 19, Community Day z Mudkipem się skończyło, mamy jeszcze czas, godzinę na ewolucję i na trady, także zaraz to sobie porobimy i zrobimy sobie przy okazji jeszcze Lucky Trade'a Shiny Mudkip za Shiny Mudkipa. Ta, nie, w boxach jest Cloudly. Jest tylko animacja deszczu. Ile złapałem Shiny? Chyba 11, zaraz sprawdzimy. Podsumowanie. Raz, dwa, trzy. 3 razy 3 jest 9, plus 2, czyli 11 shiniaków. Żaden shiniak nie jest dobry. Jeżeli chodzi o dobre złapane, to musimy wpisać trójkę i gwiazdkę. I dać sobie... Mamy, tak? Mamy. I mamy Mudkipa 9-1 z 15 ataku, 9-6 z 15 ataku. I jeszcze był 1-9-1 z 15 ataku, więc jeżeli chodzi o Mudkipy, no to słabo. Dobra, ogarniacz, wchodzę w trade'a. Wchodzę w trade'a. Nie damy ogarniaczowi Lucky Mudkipa. Shiny Mudkipa z największym CP, jakim mamy. Czyli 848. Cyk. Mimo że złapany w parku, są różne komórki i jest 9,8 km na trade'a. I co z tego wyjdzie? Czy coś dobrego? Czy będę musiał tego 9.6 jednego zwykłego zrobić tylko? Aparice. <laughs> Defense 15, 9-3, HP 15, a atak 12 tak na oko. Także niestety, no, transfer leci od razu.
My sobie porobimy jeszcze trady, może coś po prostu zwykłego jeszcze wpadnie. Ale zanim tradziki, to ja zrobię sobie od razu ewolucję tego Mudkipa, którego po prostu zaznaczyłem sobie jako 9.6. I ja go od razu, zobaczcie, 9.6, coś mi tu lata. Ja go od razu robię sobie w Swamperta, żeby mieć chociaż jednego dobrego z hydrokanonem, bo jest dobry DPS, ale mi więcej niż jedna sztuka nie jest tak naprawdę potrzebna, gdyż wolę orki. Mają lepszy DPS, mają większe TDO, po prostu są lepsze. Mają więcej słabości niż Marshtomp, ale to akurat nie jest aż tak potrzebne w tym poksie. I Marshtomp leci w Swampercika. Ile CP będzie po ewolucji? Nawet nie pamiętam, jaki to jest level. No, nie jest tak źle. Water Gun, Hydro Cannon i my od razu wykupujemy sobie nowy atak. Używamy sobie Charge TM-ki na oczywiście surfie. I przy okazji nowy atak, który wszedł do gry, czyli Muddy Water. Też mamy na tym jednym Swampercie, żeby mieć takiego po prostu w kolekcji oryginalnego. Ja od razu dam mu jeszcze nawet jednego Power Upa. A dam chyba jeszcze jednego. Niech już będzie powyżej 2000. Ja i tak go sobie zrobię tego jednego, chyba że coś lucky lepszego wpadnie. Dlatego jeszcze się nie żegnamy, zrobimy sobie trochę trade'ów i wtedy po tych trade'ach zrobimy sobie podsumowanie. Dobra, także podsumowując Community Day z Mudkipem, które odbyło się w niedzielę, czyli wczoraj, jak wy to oglądacie. Mam 11 shiny, 9-6 zwykłe, które widzieliście, jak zrobiłem ewolucję.
20.
Ja sobie zaraz w samochodzie jeszcze będę robił ewolucję shiniaków, żeby mieć Swamperty z hydrokanonem na Lucky Trade'y jakieś tam przyszłe. Teraz zrobiliśmy sobie parę trade'ów, weszło Lucky. Ja dostałem 90 chyba 3 albo 96 Lucky, jeżeli dobrze tam spojrzałem. Niestety bez 15 ataku, a Aga dostała Lucky Seta.
Nareszcie.
O, jeszcze trochę telefon wyłączyłem. Także to jest pierwsza Agi Lucky Seta z trade'ów. To było na tyle w tym odcinku, widzimy się w kolejnych. Ja chyba zawitam niedługo na PvP, bo dawno mnie na PvP nie było w Gdańsku, więc chyba się przejdę. Może się uda zrobić tak, że mam poksy na to PvP. Pamiętajcie o subskrypcji, dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze shiny.
No i co? Coś jeszcze powinienem powiedzieć?
Powiedziałeś, ile masz expo zrobiłeś?
A właśnie, zrobiłem dzisiaj 1 200 000 z małym hakiem expa, a łącznie zapałem 475 poksów, bo zrobiłem sobie screeny i to policzyłem, już wam nie będę pokazywał, bo to nie ma co. Chyba że się pokażą tutaj gdzieś, zobaczymy. Ja myślę, że się pokażą. Także my lecimy do domu, bo jestem mega głodny. Mam dzisiaj ochotę na kurczaka w panierce panko. Tak? Tak. To jest mega dobre, mega zdrowe, z ryżem jaśminowym, polecam. Jak gdzieś będzie, że mają takie coś w menu, jak najbardziej polecam, jest to zajebiste. Ogólnie ostatnio w ogóle jaram się mega w ogóle kuchnią tajską, co nie?
Tak, tajską bardzo.
Tajską bardzo, no wszystkie jakieś udony, japońskie rameny, no opierdzielam ostatnio jak głupi, nie wiem. Coś jest takiego, że mi to mega smakuje, ale to już jest na wszystko na tym odcinku. Także do zobaczenia, cześć, pamiętajcie, fake to rak.